Tak wygląda moje Bronco. Teraz na pilocika zrobimy C, czyli jest mruganko. I zrobimy D. Jest mruganko na dachu. A pod te na dachu jest podłączony wentylator z tego. Teraz sobie otworzymy. A tu już się nam otworzyło. Tak wygląda otwarte. Teraz wyjmę chłopaczek. O, to się nam odpięło. Tu jest całe urządzenie, które daje pilota i można do tego podłączyć jeszcze wyciągarkę na zwijanie i rozwijanie. A silnik jest zimny. E S C też wyłączyłem. To jest seryjne Bronco. Zdjęta ciemna folia z szyb. Nic poza tym nie dołożone, tylko zderzaki te chińskie badziewie. Nie jestem z tego zadowolony. No i to, ten przód taki i chłopaczki. To się wkłada na rzepa z przodu i rzepa z tyłu. Tam wchodzi pod. Tam Musi wejść w wydziadzie. No i tu się zapina sieć. Się zakłada. Trzeba trafić jeszcze na antenę. Dziurę tu muszę zrobić większą dziurę, żeby się nie szczypać z anteną. Bo tu jest dziura na antenę, ale trzeba zrobić większą, żeby nie pieprzyć się tam z trafianiem. trzy S bateria. Na taki trial jak próbowałem, to w zasadzie nie ma znaczenia, czy dwa, czy trzy S. No. trzy S ma więcej mocy. Haczyk założony, oczywiście chiński też. Wentylator jest z silnika, e, zaczepiony trykitką i całkiem dobrze działa. Ten jest podwójny fan z czujnikiem. Tak to spięte. Można było bardziej tu trochę uporządkować te przewody, ale tam jeszcze jest masę wyjść na inne rzeczy. Można podopinać z tyłu światła i z przodu. No, to tyle na razie. Do zobaczenia.